Jo, siemanko, z tej strony Bonzo. I dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku o informacji, że dzisiaj otwieramy ponad 50 paczek. Zaczynamy od dwóch premium pakach i mamy na początku już ekrany Bauman, może być. Ok, teraz bez ekranu, złota karta Rafinha. Teraz 7 paczek Rare Players. O, są ekrany. Koke. Teraz, o, zaś ekrany. O, Glika trafiliśmy. Kto napisze Glik w komentarzu, przypnę mu serduszko. O, otworzyłem teraz 81+, nie wiem szczerze mówiąc czemu. Bo to miało być, no, bo tutaj są, bo jest ta jedna z pięciu paczek. Okej, ekrany. No niestety nie ma walkoutu. A jeszcze teraz wam w sumie pokażę. Wczoraj na tym odcinku, który miał być, ale niestety się nie nagrało, Henry Aurinan dropnął, Kevin De Bruyne, Ter Stegen, Loris i Ronaldinho, Higuain. No niestety nie nagrało nam się, ale może dzisiaj też nam się trafią, albo powtórki. Ale mamy teraz ekrany, Fabinho, o, Piszczek. W ogóle mam dla Was wyzwanie, żebyście liczyli, ile dzisiaj Polaków trafię w paczkach. No i kto zgadnie, to przypnę mu serduszko. Adan. Ok, teraz przechodzimy do 19 paczek 81+ i mamy już od razu ekrany. Martinez, no. Teraz następna. Są ekrany. Walkout. Jest walkout. Złota karta walkout. Eriksen, to jest Christian Eriksen. Tak jest. Mamy Christiana Eriksena. No i zaś Glik.
No po prostu niesamowite. Ja tak gdzieś pod koniec odcinka wam zmontuję, albo nie. Policzymy sobie, a ja w następnym odcinku, jeżeli ja zrobię następny odcinek, jeżeli zostawicie potem 5 łapek w górę filmem. O, Varan 87. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, to robię film, gdzie też powiem wam, ile było dokładnie. Ale też przypnę serduszko, bo przy montowaniu tego filmiku <clears throat> będę też musiał wam powiedzieć, ile będzie. Znaczy sam policzyć. No dobra. Savić. W ogóle nie wiem, ale napiszcie mi w drugi walkout. Bardzo dobrze. Napiszcie mi w komentarzach Oblak albo Handanović. Napiszcie mi w komentarzu w ogóle, czy chcieliście, żebym wam pokazywał paczki, w których coś fajnego wypadnie, czy może tylko paczki, w których, no, żeby wszystkie paczki pokazywać, czy paczki, w których będzie po prostu jakaś fajna karta. A teraz mamy ekrany Felipe. No i teraz zaś niestety, ale fajnie by było trafić zaś jakąś ikonę. Ach, no i mamy RW, Manchester City, Silva, Luis jeszcze. Ajajaj, ale ekrany chociaż. Fekir. Ok, następna paczka. O, Piszczek. W sumie to ja się zastanawiam, czy mam wam mówić, ile jest, czy jakiś Polak wypadnie, czy wy po prostu sami. Dobra, teraz nie będę mówić, czy jak jakiś Polak wypadnie. Przedostatnia paczka 81+. Gimenez. I też mam dla was takie wyzwanie, że, bo mówiłem wam w tej informacji, że zrobię opening, w którym będzie ponad 50 paczek. Jestem ciekaw, kto zliczy. Ok, mamy special pack. No i... Aha. Najsłabsza karta inform. Mamy Dzeko i Azpilicuetę.
4, teraz te 4 Elite Plus Pack. Pierwszej Saul, Lacazette i Martial. Drugiej mamy ekrany. Marquinhos. Przedostatniej mamy ajajaj, bez walkoutu, ale Thiago. I teraz o! Jest karta urodzinowa. I kto to jest? Regan. Ale super, bo jeszcze nie miałem karty urodzinowej. No i teraz trzy specjal paki. Może nam coś bardzo fajnego wydropnie. Nie wiem, może jakiś toty w końcu mi dropnie. Fajnie by było. Ale ja nie wiem, jaka jest do toty. Nie wiem, bo tutaj ogólnie jak tutaj, to tutaj się to pojawia w tych lewym górnym i prawym górnym rogu się pojawia to, jaka będzie karta. No ale dobra, czwarta specjal paka. No i nic. Trudno. TT. Ok, teraz otwórzmy sobie dwie Elite Plus paki jeszcze. O. Ok, tej karty nie miałem. Balotelli jest jeszcze przed nim. Dobra, Elite Plus pack. I co my tutaj mamy? Fernandinho. Myślałem, że Casemiro, ale Casemiro to by chyba miał walkout. Dobra, i teraz otwieramy trzy Gold Elite paki. A później sobie otworzymy 81 plus pack, bo z 81 plus pack bardzo dobrze dropi kartami. No i teraz ostatnia paczka będzie Elite Plus Elite, Gold Elite Pack. Nie wiem, czemu powiedziałem Gold Elite Plus Pack. Laporte. Ok. Teraz otwieramy za 35 tysięcy, a mamy 442 tysiące jeszcze do wydania. No a więc <laughs> może to trochę potrwać. No ale cóż. <clears throat> Mam nadzieję, że dropnie coś fajnego. Quaresma. Albo zrobię to na dwie części, też nie wiem, bo w sumie to jeszcze do wydania jest dużo. To ja to tak będę szybko teraz, że od razu tak tutaj będzie skip, chyba że walkout, skip, Beniata, super. W ogóle trzy teraz chyba karty poleciały pod 86, czy nie? Nie wiem. Teraz cztery chyba. Nie wiem w sumie.
Dobra, Bernardo Silva. Kolejna. Wow, szybko. O, mamy walkout, mamy walkout. Mamy walkout, dobrze. To jest Gareth Bale. O to nam właśnie chodzi. Takie karty musimy trafiać. Szkoda, że mało dzisiaj tych walkoutów nam dropło. I też życzę Wam miłych świąt wielkanocnych, bo nagrywam to w niedzielę wielkanocną. No, może się też pochwalicie, jak Wam minął dzisiejszy dzień. No to jest w sumie fajny dzień. Jonas. Okej, parę ostatnich w sumie już paczek, bo to nawet szybko bardzo minęło. Dost, Balotelli. Okej. I zostało nam chyba teraz po tej paczce. Nie ta paczka, tylko ta paczka. No to jeszcze będziemy mogli kupić jedną. Toprak jest. Ok, ale jeszcze powinniśmy jeszcze móc kupić jeszcze jedną. I w ostatniej paczce tej mamy walkout. Proszę, Argentyna. Nie no, Anglia. Harry Kane. Tak jest. Ło, super, że mam tą kartę. I to aż nas praktycznie niby sam koniec. Ale możemy sobie jeszcze... Aha. Miałem duplikaty, które były warte 440 ileś tysięcy. Nie, 420 ileś tysięcy. To super. A to może sobie otwórzmy jakieś lightning. Może... Dobra, otwórzmy sobie tą paczkę. O! I mamy walkout w tej paczce. Super. Bardzo mnie to cieszy. Brazyl. Coutinho. To jest Coutinho. Nie, Artur. A i myślałem, że Coutinho, ale bardzo się cieszę. No to teraz sobie otwórzmy tak special packa zwykłego. No, bez walkoutu. O, Jordi Alba i Benzema może być. Teraz special plus pack. I niestety nie mamy walkoutu, ale Tonelli. Cóż, może zobaczmy. Jeszcze będą jakieś warte te nasze. Nie, 27 tysięcy. No to my sobie, a jednak nas stać sobie, kupujemy sobie ostatniego special packa. To jest ostatnia paczka na dzisiaj. No ale w ostatniej paczce na dzisiaj nic nam nie dropło praktycznie, bo to była najsłabsza karta. No cóż, chcę się z wami pożegnać i chcę wam powiedzieć, że jedna łapka w górę to 5 paczek w następnym odcinku.
No i chcę się z wami pożegnać po tym bardzo nawet długim odcinku. Życzę wam miłych świąt. Cześć!